Dzień dobry, witam. Kolejny krótki filmik z cyklu Co się sprzedało i za ile. Dzisiaj mój urodzinowy filmik, więc jestem bardzo zajętym człowiekiem, na telefonie siedzę, ale mówię, nagram coś, dawno nie nagrywałem. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to proszę o subskrypcję, łapkę w górę lub w dół, komentarz. Komentarze pomagają moim filmom, żeby lepiej były pozycjonowane na YouTubie. Jeżeli bardzo lubisz mój kanał, to możesz mnie wesprzeć troszeczkę inaczej, kupując coś na moim sklepie Second Life for Life, na którym mam kominiarki właściwie od 3 funtów 17 pensów, włączając to przesyłkę produkcji polskiej. Rewelacja. Nie miałem jeszcze ani jednego zwrotu z tych kominiarek, bo są dobre, po prostu. A jak chcesz coś kupić na prezent, to zegareczki też można u mnie kupić od 27 funtów używaną sekundę, w bardzo dobrym stanie, w zasadzie nową nawet prawie, po Citizena za 400 funtów. Więc zapraszam. Ale dobra, wracajmy do tematu głównego dzisiaj, czyli co się sprzedało i za ile i dlaczego. Kasety magnetofonowe wracają znowu. Przyjąłem ofertę 11 funtów, kosztowała mnie 20 pensów. Klawiatura. To jest z którejś palety, którą kupiłem. Leżała chyba z 2 miesiące, więc żadna rewelka, ale kwota całkiem rozsądna, 25 funtów przyjąłem ofertę. Autko, przyjąłem ofertę 47 funtów, to jest nowoczesna tonka plastikowa, nie jestem fanem nowych tonek plastikowych, ale poszła na Jersey, też z palety. Też z palety Razer, 80 funtów ofertę przyjąłem. Elektryczny ish, bo to jest tylko support elektryczny, a nie stricte można nim jeździć, no ale kosztują po 140 funtów nowe, więc używany opchnąłem za 8 dych. Fluke opchnąłem za 7 dych. Nie, za 8 dych, bo to był bit. Zapłaciłem za niego 5 dych. Używany. Fluke to dobra firma, jeśli ktoś nie zna się na elektryce, albo jak ktoś się zna, to wie, o co chodzi, jak ktoś się nie zna, to wie, że to jest tak, to trzeba kupować Fluke'a, jak gdzieś się widzi w miarę tanio. To jest coś, żeby wam pokazać. Dostałem kilka zestawów uszkodzonych zegarków i smart, takich na rękę smartów. Posprzedawałem po prostu części od nich. 6 funtów plus wysyłka za kabelek. Tylko dlatego, że oryginalny. Płyta long play, czyli LP. Chyba nawet czwórkę przyjąłem ofertę. Kubek z papieżem, dyszka. I nie poszedł do Polaka zadziwiająco. To jest brosza z lisem.
Chyba 2,5 funta. No może 4,5 funta. Nie pamiętam dobrze. Cufflinksy 2,5 funta. Ok, to kojarzę teraz, o co chodziło. I ostatnia rzecz z tego konta. Jak ci się zepsuje na przykład maszynka do mycia zębów, a masz do niej ładowarkę, która działa dalej? Opchnij ładowarkę, proszę. 8 funtów plus 3 funty wysyłka. Zawsze dodatkowy grosz. A teraz wracamy na konto numer 2, właściwie 1. Wszystko o tematyce świątecznej przed świętami zadziwiająco się sprzedaje. Nawet sukienki z reniferami i z Mikołajem. Czapka typu Rosjanka do Włoch poleciała. Kosztowała mnie piątkę. Ja chyba nie mówiłem, co ile mi kosztowało. To mnie kosztowało nic prawie, to kosztowało mnie piątkę. Na tym koncie chyba mówiłem coś, co ile kosztuje. To nic prawie, to pewnie z piątkę, to pewnie z dyszkę, to mnie pewnie z 3 dyszki wyszło, to mnie kosztowało 5 dych, to prawie nic, to mnie kosztowało może 50 pensów, to mnie kosztowało z trójkę, to mnie kosztowało chyba 50 pensów, to samo i to, a to darmówka. Dobrze. I teraz tak. Co my tu mamy? Nici. Kupiłem duży lot. Sprzedają się zadziwiająco całkiem nieźle. I w dobrych cenach. Buty Martens. Przyniósł mi koleś do sklepu, mówi, ja chcę za nie 5 dych. Dobra. Z 15 dla mnie to z tego będzie. To się sprzedało dzisiaj. Wiecie, jeszcze nie zapłacona torba. Ale właśnie, czy ja tu wlepiłem ją, to nawet nie wiem. Ale zobaczymy. Jest torba. Ofertę 12 funtów przyjąłem. A, w dwóch miejscach ją mam. Ale fajnie. Pierścionek. I tutaj ciekawostka. Dlaczego go tu dałem? Nie, żeby się pochwalić, że zarobiłem na nim 140 funtów, bo to znaczy sprzedałem za 140 funtów. eBay powinien skasować 14 funtów za tą sprzedaż, bo ja przyjąłem ofertę 140 funtów, a skasował mnie 25. Sami ustalcie, jak to jest, że czy eBay mówi pan prawdę, ile was kasuje. eBay obrasta w piórka, coraz bardziej to widzę, dlatego zacząłem swój sklep robić, bo jest to wkurzające i jak nie wkurzające bardziej. Więc trzeba liczyć ich inaczej, nie tak jak mówią, tylko tak jak ja mówię, 25% eBay razem z PayPalem to jest właściwe obliczenie kosztu. Na wszelki wypadek, jak będzie na waszą korzyść, to nawet lepiej. Spodnie Ralph Lauren, dwie dychy ofertę przyjąłem. Bardzo fajne buty Roxy, leżały trochę, muszę powiedzieć, i chyba pełną kwotę ktoś zapłacił. O, a tu jest główny punkt dzisiejszego filmu. Jak usunąć negatywa z eBaya? No okazuje się, że tak. Pierwszym krokiem jest Połknięcie, przełknięcie zniewagi, bo każdy, kto dostaje negatywa, jak na przykład pamiętam na Allegro tak miałem, że dostawałem negatywy, to z automatu się wystawiało komuś negatywa. Później zabronili tego robić, już nie można było komuś w revenge'u zrobić negatywa. I tak samo na eBayu jest, ty nie możesz komuś przypierdzieć negatywa. Możesz mu odpowiedzieć na ten negatywa, ale eBay usuwa negatywy w niektórych momentach. Ale tutaj popatrzcie sobie ładnie, co mi tu eBay zrobił i już wam powiem, o co chodzi. Jak się usuwa negatywy? Wiadomo, najpierw jak już przełkniecie tą zniewagę, to trzeba napisać ładnego e-maila dla osoby z przeprosinami, że żałujecie, że nie dostała, że to wasza wina, że poczta nie dostarczyła i kurier nie dostarczył, że to wasza wina, że oni chcieli to na przedwczoraj, a przyszło 3 dni później, że to wasza wina, że chcieli dostać ten przedmiot ze złota, a przyszedł taki, jak kupili. Na wszystko musicie się zgodzić i na sam koniec niestety musicie zaoferować tej osobie, że no dostanie 100% zwrotu, jak tylko usunie negatywa. Później takiej osobie należy wysłać coś takiego, co się nazywa prośba o usunięcie. Jak się to robi? Wchodzi się tutaj na Help, Help and Contact i tutaj taka rubryczka ładna wyskoczy i tu się wpisuje remove feedback. Albo tak. O, i tu jest taka forma, jak już ktoś się zgodzi wam powiedzieć, że tak, dobra, usunę ci feedbacka, po tym jak mu nagadacie, że no niestety trzeba wymyślać takie rzeczy idiotyczne wręcz, że no wasze konto przestanie działać, że życie wasze od tego zależy. Ja wiem, to jest cheap trick, ale to działa. A dlaczego takiego cheap tricka możemy użyć, nie czuć moralnie, że zrobiliśmy coś złego? Z prostej przyczyny, że ludzie, którzy wystawiają tego negatywa, z reguły nie mają racji. Z reguły mówię, bo jeżeli masz produkt, który jest opisany właściwie, jest w właściwej cenie, wysyłasz go, jest nawet potwierdzenie wysyłki pod samą aukcją i ktoś ci mówi, że jesteś oszustem, no to to jest niemyślący logicznie człowiek, czyli tłuk. Niestety, pewne rzeczy trzeba nazwać po imieniu, nie można, tak jak w tych czasach się próbuje wszystko, jak to się mówi, no nie zagłaskać, no, pewne słowa zastąpić, zmienić ich znaczenie, żeby, broń Boże, na przykład nie powiedzieć o kimś, że jest czarny.
No to kuźwa, jaki jest różowy? Przecież jest czarny. Jak ktoś jest czarny, to jest czarny, to jest biały, to jest biały, jak to jest żółty, to jest żółty. Nie jest ktoś czarny, nie jest Afroamerykaninem, chociaż pewnie i jest, ale ma skórę koloru czarnego. Nazywajmy rzeczy po imieniu. No dobra, odbiegam od tematu. I wtedy jak już się zgodzicie na wszystko, to wtedy, proszę Państwa, tu klikacie na Request Feedback Revision i taki request wysyłacie. O, tutaj jest cały ten ostatni. Koleś mi napisał a con, czyli oszustwo, czyli ściema, czyli przekręt. O, uważajcie. A co eBay zrobił, proszę Państwa? A eBay usunął, jak do nich zadzwoniłem, bo już z gościem się nie dało gadać, usunął tylko tekst i zostawił feedback. Niestety eBay, nawet jak macie tak jak ja wysokie konto już na eBayu, nie działa zawsze na waszą korzyść. Musicie najpierw zrobić te kroki, że zadzwonić, pokajać się przed tym klientem, dać mu ofertę pełnego zwrotu forsy, jak tylko wam usunie negatyw. Jeżeli tego nie zrobi, wtedy się zgłaszacie do eBaya, a eBay wam taki numer może wyciąć i macie ochotę co wtedy wszystkim pierdzielnąć i powiedzieć: wypchajcie się, pójdę na inne konto, na inną firmę. Niestety na razie nie ma alternatywy. Możecie zacząć prywatny sklep, taki jak ja wam pokazałem wcześniej, secondlife.life. W ogóle nie pozycjonuję się tutaj, nie reklamuję, ale ten sklep mnie już kosztował około tauzena, a zarobił może z 20 funtów. Więc taką decyzję o zamknięciu konta na eBay też trzeba przemyśleć. Więc takim drobnym trikiem, właśnie jak mówiłem, to jest trzeba niestety klientowi nawinąć makaron na uszy, bo z reguły ludzie mają, nie wiem, zły dzień. Tak to wygląda, zły dzień, kogoś chcą ukarać, nie mają kogo ukarać, to se... A, nie doszło, pff, negatyw. Nie ma tutaj opcji, żeby dać negatywa poczcie czy Hermesowi, czy DPD. Nie ma takiej opcji. Ja dostaję negatywa za czyjś błąd, nie? Także musicie na to uważać i jak macie jakieś sugestie, pytania, proszę pod filmikiem. Dobra, dzięki wielkie. Zapraszam do mojego sklepu. Przed świętami możecie tam ciekawy prezencik znaleźć. Przede wszystkim dla facetów niestety. Albo istety. Nie będę chyba się rozdrabniał na kobiety jeszcze, bo no, nie znam się tak to dobrze na to wszystkim, prawda? A to jest sklepik taki, można powiedzieć, typowo męski. Więc jak jesteś kobietą i szukasz prezentu dla swojego mężczyzny, zapraszam. I to tyle chyba na dzisiaj. Dzięki, cześć.